Siemanko, z tej strony Borsuk i witam was w kolejnym odcinku z Call of Duty 4. Kontynuujemy naszą przygodę i powiem wam tak, że znowu mi się nie nagrał mikrofon i znowu muszę nagrywać od początku, tak więc już wiem, co się będzie działo, ale wam nie powiem. <laughs> I teraz tak,
All call signs, this is Overlook. We're seeing enemy armor in the palm grove west of the river.
znowu się wkurzyłem, bo miałem co najmniej jakieś półtorej godziny nagrania, czyli 3 odcinki w sumie wyszły. I co, i co, i co, i muszę to robić od nowa. A co jest najlepsze, z tymi misjami zawsze miałem masę problemów. I co, i teraz muszę od nowa. Teraz tak, taka jest kwestia, że tej misji w ogóle nie ogarniam, bo nie wiem, co robić, żeby przetrwać. Jej, zacięło mi się. Panie, nie wiem, skąd do mnie strzelają. Muszę to wszystko porozwalać. Giń, giń, giń. Giń jeszcze raz. O, jeszcze dostałem. Skąd? A tutaj jest coś. Zniszczymy to. Tu jest jakiś czołg, też zniszczymy go. Tu jacyś ludziki sobie chodzą. Gra zapisana. Pięknie. Mam jeszcze czołga, którego właśnie rozwali i od tylca mnie biorą. Tak bardzo mam na to wpływ. I teraz tak. Nie lubię tej misji, bo bądź co bądź, tu mogę przegrać w sumie za nic. Raz nie dopatrzę, raz nie trafię i jestem daleko gdzieś. Już nie będę mówił gdzie. Tak więc, no, dość ciekawie.
Roger that. Okay. Bachelor 27, let's get those Abrams to the front.
Panie.
Outlaw, this is Command. Unload half your chalk here and take the rest 2 clicks west. We need you to evac an advance team pinned down in the city.
Okej. Złazimy na dół. Mam nadzieję, że mi dadzą teraz kontrolę nad normalnym pistoletem. Nie, jeszcze nie. Mogą wyjść wszyscy oprócz mnie.
Marines, listen up.
Dobra.
One of our forward recon teams has got
Lecimy w góry! Będziemy latać teraz, tam pomożemy im. Jeb, jeb. Dacie radę. Ja teraz nie wiem, którzy to są moi, którzy nie. Tu jeszcze jest jakiś helikopter. Chyba mój. Nie jestem pewien.
Advance team is pinned down in a hot area. They're popping green smoke to indicate their position.
Aha, muszę omijać tych z zielonym. Tak, łocie tu. Dobra.
No i, aha, dobra, mamy pistolet, mamy teraz władzę. Puśćcie mnie, muszę je poszczelać trochę, bo mnie nosi. Od 2 dni nic nie nagrywałem, bo byłem tak zły przez to, że mi się usunęły 1,5 godziny nagrania. I to kurde misji, których nigdy nienawidziłem, nie wiedziałem, jak je przejść w ogóle, nie? Ale teraz się wziąłem za to, przecież nie będę przez całą wieczność bez nagrań. Nie będę przez całą wieczność się wkurzał na to, że mi coś nie wyszło, bo po prostu zapomniałem sobie sprawdzić, czy mikrofon się nagrywa. Teraz przed każdym jednym odcinkiem sprawdzam, czy mikrofon mi działa, wszystko idealnie. Znaczy nie, mikrofon mi działa, tylko program otrzymujący w czasie rzeczywistym trochę mi nawala. I coś się psuje i teraz... O, to jest mój. I teraz muszę sprawdzić dokładnie, czy ten program działa, bo nie chcę wam wrzucać materiałów z szumami, a nie nagrywam materiału, Boże, nie nagrywam mikrofonu osobno, tylko nagrywam go razem z filmem. Jest przesunięcie jakieś, nie wiem, sekundowe, może mniej. Jako tako bardzo niewyczuwalne, chyba że coś się nagle coś stanie i taka moja reakcja opóźniona. Ale wtedy można łatwo wytłumaczyć, że po prostu jestem zacofany i więc potrzebuję więcej czasu na rozkminienie niektórych rzeczy, a póki co jakoś dajemy radę. O kurde. A tak jak na przykład mam otrzymanie w czasie rzeczywistym, nie muszę się bawić później w montowanie, w renderowanie, jakieś różne takie rzeczy typu takie właśnie jak wymieniłem. Tak więc materiał jest praktycznie gotowy, godzinę, może nie, pół godziny, od pół godziny do godziny, w momencie, kiedy skończyłem nagrywać, tak? Plus jeszcze wysłanie do internetów, to jest jedna kwestia, ale mniej więcej tak to wygląda. Tu się lekko odsunę, bo przed chwilą mnie tak załatwił. Po jajach go! Po jajach! <laughs> Ja bym nie wstał. <laughs> O nie, nie, nie. Nawet by życie już nie miało sensu. <laughs> Tak. O. Panie. Nie rób mi tak więcej, bo ja nie wiem, o co chodzi. Jebłot. Nie wiem, skąd ty żeś tu przylazł, skąd żeś nie przylazł. Wiem tyle, że poszedłem z jedną amunicją. Tak bardzo brawo ja. Dobra, właśnie tu ze mną. Ludkowie, właśnie ze mną. Potrzebuję waszej pomocy. Bo sam tutaj niewiele zdziałam. No jakbyście dalej... Boże, jakbyście. No, od razu mówię, że gram na trybie zaprawiony w boju. Nie zmieniam. Tak więc gramy dalej na takim samym poziomie trudności. Najwyżej mój skill może się lekko poprawić, choć w ogóle czy jakiś jest, to już jest inna kwestia. O, przyszli nasi. Siemanko. Sijcie mango.
Okej.
Outlaw, this is Deadly. Refueled and fully loaded. You guys miss me?
Oh yeah. Tu ludu trochę jest, zaraz się powytępia, kurde, niewidocznej ściany. Ładuję gościa w łeb, a ten dalej sobie siedzi, no kurde, zombie jakiś. Choć nie, bo w sumie jak wtedy w głowę się trafiło, to niby już umierał, nie? Kurde, jakiś zmutowany zombie. Może coś z Gryplimem ma wspólnego? Kurde, zmodyfikowany genetycznie ludkowie wszędzie. Nie wierzę w to. Ocie. To nie był granat. Co mnie tym razem zabiło? Ta gra jest zagadkowa, niespodziewana, wszystko może się wydarzyć, tak więc, no tak. Ale pomyślałem, że w końcu nie będę się wkurzał na tę grę, tylko podejdziemy trochę na luziku, podejdziemy na luziku i damy radę ją przejść calutką. Czekajcie, a, swędzi. Okej. Łocie! Weź te granaty mi stąd. Dobra, o, tu jest jakiś snajper. Już nie mają snajpera. I co mi teraz zrobicie? O, kolejnego wystawicie? Kurde. Ten jak granatem rzucił. Weź mnie go. Kurde, na 1,5 metra. Dobra, teraz trzeba tak się lekko skupić, żeby strzelać do nich, bo oni strzelają w łapach mi wybuch. <laughs> No nie. A mama mówiła, nie baw się petardami, nie wolno się bawić petardami, ale ty granata jeb w rękę i było wszystko ci wybucha w dłoniach. O ty chuju. Nie strasz mnie tak. Już bym nie chciał. O cię! Ile ich tu jest? Ho, nie ma jak To jest najlepszy sposób na wypędzenie kogokolwiek. Kurde, jeden granat odrzuci. Zbombardujcie go 50 i już nie ma szans. Najlepsza technika. Z tego w oknie pasuje ściągnąć. Dobra. W drugim oknie. Panie, bo ci łeb przestrzelę. Dobra. O, dalej w las. Da, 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 da. Ty snajper tam jest. Już nie ma? Da, da, da. O, kolejny snajper. Da, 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 nie ma. Łocie! Nie ten guzik. <laughs> Dobra. Jaką ja w ogóle mam drugą broń? Kolcik. Najlepsza broń ever. Panie, zasłaniasz mi. Rusz tą szanowną dupencję i odsłoń mi.
Da, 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 da. Najlepszy pomysł. Wrzućcie od razu na front. Myślę, co to kurde jest, a tu długopis. Okej. Jebot, jebot, teraz tu, hopsa, jestem asasynem kurde w Call of Duty. Strzelajcie do mnie. Rzucajcie. O nie, aaa! Fuck. <laughs> Nie ten guzik. <laughs> Dobra. No, teraz na poważnie.
We're it, Captain.
Chcę broń zmienić.
Before they regroup.
Dajcie mi jakąś inną broń.
Outlaw, this is Deadly.
Chcę inną broń!
Refueled and fully loaded. You guys miss me?
Nie ma innej broni. To jest kurde bazuka, ale jakaś to strzelaj z tej bazuki. Nie mogę jej nawet podnieść, nie? Nie mogę bazuki podnieść. Przecież leży sobie tutaj, o, taka fajna tuba. Halo? Zużyta już pewnie. Kurde, te ozdoby graficzne! Giń! Szmato. Da, da, da. Da, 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 da. Przez murek. Da, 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 da. Kurde. Nie pykło. A mu się skończyło. Tylko tak. Oni dopiero zaczną strzelać, jak ja wejdę tu, nie? Jak ja wejdę tu, oni zaczynają strzelać. I co z tego, że wcześniej załatwiłem wszystkich? O, ty dziura tu jest. Mogę wejść? Nie mogę! Jakaś kurde wieżyczka by mi się przydała albo coś. Mogę tu wejść? Nie mogę. Ha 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 ha. Granata. Tak bardzo. Gdyby nie wlazł w tamtą dziurkę, to by już było po mnie. Kurde, mistrzowie architektury 2018. Bo pewnie w tym roku dopiero ktoś zacznie mnie oglądać, hehe. Panie, weź te mi granaty stąd. Trzeba tam ściągnąć tamtych. To, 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 to. Po jajach. To. O kurde. Ja się może tu odsuwam. Kurde, jestem w takim miejscu, że... Co z tego, że jest osłona? Kurde, strzelą w blachę to ino raz. Tego nie ma, tego nie ma, tego nie ma. Przeładowujemy i seryjka od nowa. Tego nie ma. O, tego nie ma. I wojsko ich się skończyło. Normalnie cud.
Granacika raz, ararara. O, wojsko znowu mi przylazło. Taratata. Ło! Panie, weź ten łeb! A, tam jest plama. Okej. To może w plamę nie będziemy strzelać. Dobra. Bum. Ta ta ta. Ta ta ta. Łocie. Wow, bolo jo. Ja cię jak mnie biorą od tylca. Jezu, jeszcze takiej penetracji to ja nie miałem. Ta ta ta. To jest mój? Ten nie jest mój. Kurde, wymieniają się tam. Jeden jest mój, raz nie jest mój. Kurde, ten znowu jest mój. Sprzymierzeńcy. Teraz nie wiem, do kogo mam strzelać. O Jezu, tam są. O Jezu, o Jezu, o Jezu. Bazuka. Do. Odsłoń mnie. Da, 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 da. Da, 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 da. Giń tam. Dobra, nie mają bazuki. Można szaleć. Dawać. I na raz. Ja se tu wejdę. Okej. Jeszcze będzie żył tu który. Okej. Kurde, w szafie. O. Znaleziono buka. E-booka. Taką wirtualną ebolę, nie? E-book. Ebola. E-book, halo. Mieści żyj? Już nie. Dobra. Teraz spuszczamy się na dół. Teraz to przejdę tędy. Przeżyję? Może i przeżyję. Ale kolta bym chciał sobie zmienić. Bo kolcik to mi nie bardzo pasuje. O, muzyczka inna się włączyła.
Szaleństwo. To. Uciekamy! Naprzód, mi lepiej nie musisz powtarzać. Uciekamy.
5, be advised, we have a situation here.
Kurde, bierzemy zaś to działko.
Over.
Cel osiągnięte. Dwa cele naraz. Kurde, jakie?
SEAL Team 6 has located a possible nuclear device at Al-Assad's palace to the west.
Aha, okej. Granatnik, to jest granatnik, dobrze wiedzieć.
Task teams are on the way. Until the device is verified safe, all forces are to fall back to the east.
Dobra, strzelamy dalej.
Over.
Jebłot. Żyj tam! Nie umieraj! Nie umieraj! <laughs> Spadam.
We have a Cobra down. I repeat, we have a Cobra down.
O kurde.
2-5, come in, over. Command, I have a visual on the crash site. I see small arms fire coming from the cockpit. Request permission to initiate search and rescue, over.
Copy 2-5, be advised. You will not keep a safe distance in the event that nuke goes off.
Ła, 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 boli, boli, ała, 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 ała.
Do you understand?
Roger that. We know what we're heading into.
All right, 2-5, it's your call. Retrieve that pilot if you can.
Nie wiem, kto to był, ale strzelałem, bo strzelali do mnie.
Copy? What's your status? Over.
Dwa razy powtarzać nie trzeba. Uratuj pilota w ciągu 1,5 minuty. Okej.
Be advised, 2-5, hostiles advancing parallel southwest of your position towards the crash site.
No problem. Ja już tu, kurde, tą misję znam na pamięć, nie? Wiem, gdzie kto będzie leciał. Więc z tym nie ma problemu. Tylko problem jest w tym, że będą mnie brać od każdej dupy strony. A ja muszę polecieć na sam środek i uratować tamtą, nie? To jest dopiero hardcore. Dobra. Panie! Teraz strzelam. Jeszcze trochę. Aha, pod granata. Chwila. Dajcie się uleczę! No, zakładaj te bandaże szybciej.
Osłaniać mnie! Dam radę! Jak został zabity?
Be advised, 2-5, hostiles advancing parallel southwest of your position towards the
Przecież na rękach ją miałem, no. Jak on... Co? No chyba nie. No chyba nie. Ja się zajmę tymi, wy się zajmijcie tamtymi z przodu. Zostawcie mi ich tutaj, bo i tak wy gówno robicie. Kurde, nie wiem, kto was uczył strzelać. Aha. No mówię, zajmijcie się tymi z przodu, bo ci z boku nie dadzą mi podejść, a z przodu będą mi nawalać, kiedy będę nastrzelał do tych.
Be advised, 2-5, hostiles advancing parallel southwest of your position towards the crash site.
A oni, kurde, nie rozumieją. Jeszcze lepiej. To nie ja.
Be advised, 2-5, hostiles advancing parallel southwest of your position towards the crash site.
Kurde, że ten weźmie i zostanie zabity dokładnie w tej i tej. No. Tego nie rozumiem. Nie zrozumiem. Mhm. Teraz z przodu mnie dobiją. Oni są, kurde, tak zsynchronizowani, nie? Co to jest, że podniósł? Co za pukawka jakaś jest? Bronią nie jest, to kurde jakaś pukawka jest. Gdzie ona jest? Trzymam ją, trzymam ją, nie puszczam. Dojdę, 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 dojdę. Dam radę, dojdę, dojdę. Brońcie mnie.
Outlaw, this is Command.
Jest!
We have a probable nuclear threat in the capital.
O!
Proceed to the minimum safe distance until the all clear is given by the Nest team.
Pięknie. O was teraz tutaj... Aha. <laughs> Da, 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 da. Co to za gówno, żem podniósł? Tym strzelać się nie da. Łapcie granata. Raz, dwa, trzy, cztery.
All U.S.
O, gdzieś tam zleciał.
forces be advised. We have a confirmed nuclear threat in the city. Nest teams are on site and attempting to disarm.
Padum, wygrana.
I repeat.
O, se ktoś udarł, ja ci, jaka fala dźwiękowa poleciała. Fala uderzeniowa, dźwiękowa, wszystko. I jeszcze mój wyleciał. Ja, te darmowa karuzela na helikopterze. Ja cię, po co, żem ja bym ratował, skoro i tak nas zabiją wszystkich. Brutalna prawda. Ale nie zakończymy jeszcze tego odcinka, ponieważ wiem, co będzie teraz. I nie będę tego przekładał na kolejny odcinek, bo to będzie strasznie żałosne, jeśli to zrobię.
Something has happened.
Taki grzybek! <laughs>
To set off what appears to have been a nuclear explosion in his own country.
Ja się napiję. Gra wzięta na luzie. Daliśmy radę. Jeszcze teraz kolejna szybciutka misja. Tutaj. Nice. Idziemy. Lecimy i kończymy ten odcinek. Tak, tu jebło. Tak tu kło. Tak tu kło. Okej.
Flash, NBC-1 nuclear, Bravo, NB06263.
I teraz możemy podziwiać skutki naszego grzybka. I co?
Surface.
I co? I tylko my przeżyliśmy. Nasz główny bohater zawsze przeżyje. On zawsze da radę. Idziemy do przodu. To jest czas przyspieszony, kurde. Nie wiem, czy zauważyliście, ale jak się przyglądałem, to jest, kurde, czas przyspieszony. To nie ma mowy, żeby tak to... Nie, no to jest czas przyspieszony. To żeby... One chyba tak specjalnie zrobili, żeby z tego względu, że ja jestem taki wolny, żeby cokolwiek się móc ruszać, nie? Bo to on chyba idzie, nie wiem, i pół 1/10 kilometra na 24 godzin, nie? Musieli przyspieszyć całą grę, żeby w ogóle on się mógł ruszyć. Więc wiecie, i tak, no dlatego on się tak teraz tak wszystko jest przyspieszone, a on się i tak czołga. No bo on robi pół 1/10 kilometra na 24 godziny, tak więc idziemy! Lepszy niż ślimak, kurczę. Ślimak wersja hard. Postawili kamerę na ślimaku i zrobili ujęcie w grze idealne. Dobra, toczmy się dalej. Tu, ja cię, taki grzyb był. Taki grzyb był. Normalnie taki grzyb.
Ja tak myślałem, że to będzie trwało jakieś ten, o ta misja jakieś 25-30 minut, nie? I że tak przez pół godziny będę musiał tak łazić. Ale w sumie jakby tak patrząc, to w sumie przeszedłbym na koniec tamtej ulicy i koniec byłoby odcinka, nie? Przez pół godziny. Tak bardzo emocjonujące. A pewnie jeszcze byłaby misja typu, a moi mnie bronią, a ja się mam czołgać. I ja się czołgam i one się nie strzelają w ogóle nie w tych, co powinni, a mnie zabijają. To byłaby najlepsza misja, kiedykolwiek by powstała. Tutaj Call of Duty jest tak zrobione, że ja już lepiej sam sobie poradzę niż z moimi sojusznikami, bo moi sojusznicy są tylko po to, żeby byli. Bo i tak fokus idzie na mnie, wszyscy na mnie strzelają. No dobra, nie będę dalej zagadywał. To już byłoby na tyle na tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, dajcie łapkę w górę, możecie skomentować. Możecie też subskrybować, jeżeli chcecie być na bieżąco z nowymi odcinkami. Ja spróbuję podejść lekko na luzie do tej gry teraz. I to byłoby na tyle. Trzymajcie się. Cześć. Zobaczymy jeszcze jaka będzie tytuł następnego odcinka. Kryjówka. Okej. Trzymajcie się. Cześć.